Hej wszystkim, ja jestem Jaszczur, to jest Pokemon Shield i dzisiaj opuścimy tą kopalnię i wyjdziemy na drogę czwartą. Będziemy tuż przed miastem, w którym ma znajdować się pierwsza odznaka. Co bardzo mnie cieszy. Ta pani będzie chciała nas uleczyć zapewne. Tak, no tak, faktycznie. Przed wejściem do kopalni jedna tamta dziewczyna mówiła, że ma jeszcze siostrę, z którą otworzyła cały ten interes. Dobra, skuszę się na parę jagódek. Jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, wystarczy tych. Nie chcę walki z Pokemonem. I tutaj mamy... Myślałem, że to był Pokemon, to jest dziki trener, który zbiega sobie w kółko, ale za to mamy tutaj Pokemona, którego swoją drogą bardzo lubię i którego shiny jest po prostu przepiękny, bo ta dynia staje się fioletowa, jeżeli dobrze pamiętam. Tak czy siak jest to w ogóle dość ciekawy design, bo sam Pokemon jest w czterech wymiarach i dość sporo się nakłopotałem, żeby w X-ach zdobyć wszystkie cztery wymiary. Bo niestety trzeba je chyba łapać. One przekazują wymiar swojemu potomstwu, więc to nie jest tak, że można sobie je zbreedować i losowe jajka będą losowych rozmiarów. Co ciekawe też, wymiar tego Pokemona wpływa na jego statystyki. Im większy, tym wolniejszy, ale ma większą obronę. Taka ciekawostka. Dobra, czy ja mogę go wreszcie zaatakować? Drizzile litości. Dobra, wypadł z konfuzji. No tak, on jest duchem, więc Pound nie zadziała. Jeżeli się nie mylę, jest Ghost Grass, więc również ten nie zadziała. Water Gun. Water Pulse. Spróbujmy po prostu Pokeballem. Okej. Tyle mi do szczęścia trzeba. To jest ten galarski miał, nie alalański miał, a to jest Alcremie, który ma 64. Znaczy jego wyższa forma, nie, to jest Milcery. Milcery. Jego wyższa forma, czyli Alcremie, ma 64 chyba różne formy. To jest masakra.
I chodzi o to, że przy ewolucji trzeba wykonać inny gest, czy tam wykonując inny gest, wykonując jakiś ruch, on ewoluuje, czy w czasie ewolucji trzeba wykonać jakiś ruch. Nie pamiętam, wiem, że tych i musi jeszcze trzymać odpowiedni przedmiot, więc tych kombinacji jest masa. I ja nadal żyję z hasłem złapię wszystkie w sercu, także będę próbował. Z Vivillonami mi się prawie udało, mam większość z nich. Aczkolwiek Vivillony były jeszcze gorsze, bo Vivillony polegały na tym, że zależnie od tego, jaki region konsoli mieliśmy ustawiony, takiego tylko mogliśmy zdobyć, więc trzeba było się z innymi ludźmi wymieniać. W tym przypadku całe szczęście to wszystko zależy tylko i wyłącznie ode mnie i nie muszę się z nikim wymienić, żeby mieć wszystkie alchemii. Chociaż i tak chyba wszystkich się nie da, bo jakiś przedmiot ma być tylko w evencie, z tego co zrozumiałem. W sensie nie ma go na razie dostępnego jako tako w grze, więc... Czy on mnie załatwi? Całe szczęście udało się go złapać. I ja chciałem złapać tego galarskiego miała. Jest to równie ciekawy Pokémon. Miał jest chyba w tym momencie jedynym Pokemonem, który ma trzy różne formy dla różnych regionów. Co ciekawe, bo Persian nie ma trzech różnych form. Galarski miał ewoluuje w zupełnie nowego Pokemona. Ja się boję, że go załatwię, więc użyję Pounda. Nie pamiętam wyższej formy, jak się nazywa wyższa forma galarskiego miała, ale wiem, że właśnie nie jest to Persian, jest to nowy Pokemon, który ma design właśnie podobny do tego, co tutaj widzimy, czyli takiego diabła tasmańskiego. Dobra, złapie się, czy się nie złapie? Złapany. Jak zobaczycie, nie powinienem dostać wpisu w Pokédexie. Dokładnie. Bo już miałem, mam, tylko właśnie tego kantoniańskiego. Jestem tylko ciekaw, na którym miejscu on jest w tej liście całej. Zaraz spróbujemy go odnaleźć. Jest i miał.
No i tutaj mamy właśnie dwie różne formy. Dobra, zostawię sobie włączoną formę galarską, w końcu jesteśmy w regionie Galar. I tam widzę miasto przed nami. Fajnie by było się do niego dostać, tylko chyba ominąłem wejście. Electrike, Pokémon z generacji trzeciej. Eevee. I Wowoj. Dawno żeśmy się nie widzieli. Chodź się złap potulnie, bo nie chce mi się z ciebie bić. Miało być potulnie. Dobra, nie to nie, zrobimy to po twojemu, nie ma sprawy. W kamień możesz sobie tłuc ile chcesz. I ja tutaj zadam ci obrażenie tym atakiem. No wziął mnie na rozczulenie. Dobra, jeszcze parę razy go zaatakuję, żeby go troszkę bardziej osłabić. I tym razem użyję tako. Zboostowałem sobie trochę szybkość, więc będę miał teraz przewagę, ale on mi obniża wszystkie statystyki po kolei. Dobra, zacznę rzucać na Pokebola, bo nigdy go nie złapię. Chyba mam jakieś Great Balle. I chyba jestem zmuszony, żeby ich użyć w tym momencie. Mam nawet Ultra Balla. I mam masę tych dodatkowych Pokemoni, które były z eventu. Ale je na razie sobie zatrzymam. Serio mam rzucać Ultra Balla na takie coś? Na Pokemona na poziomie 13, jeżeli nie 16, przepraszam bardzo. Bez przesady. Wiem, że Steelix ma bardzo niski catch rate i Steelixa na trzecim poziomie ciężko złapać w Ultra Balla. Ale no Eevee nie jest aż tak przesadnie silny.
Nie, odsuń się. Dobra, ciebie ominę. Przyjdę tutaj połapać te Pokemony troszkę później. Teraz udajmy się do tego miasta i spróbujmy zdobyć naszą pierwszą odznakę. Nie, on goni z tą łowcą teraz. Nie ma? O mój Boże. Pierwszy lider. <laughs> Nie, nie jest skąd taki pomysł. Częściowo trawiasta, tak? Czyli nasz Corvisquire się tutaj przyda. Ale zanim rzucimy wyzwanie dla Milo, czeka nas rozmowa z Hopem, jak widzę. Ja bym jeszcze na szybko chciał pozbyć się tych tutaj. Mam nadzieję, że nie będziesz chciał walczyć. No nie. Czyli mamy teraz iść się spotkać najpierw z tą, z... jak ona, już jej nie pamiętam. Z tą rudą, tą... Sonia. Ona się Sonia nazywała. Czyli mamy spotkać się z Sonią, zanim pójdziemy na stadion. Aha. No dobra, lećmy, nie każmy jej czekać. Może faktycznie potrzebuje naszej pomocy. Tyle chyba wytrzyma jeszcze te 5 sekund, ja tylko zbiorę tego Pokebola.
I będziemy podziwiać ten tajemniczy wielki fresk. W sumie nie fresk. Płaskorzeźba? Geoglif. Dobra, znowu o tym Darkest Day. I znowu jej palec, który nie dotyka włosów. I dostaliśmy kartę Milo. Chciałbym ją w sumie zobaczyć, bo jestem ciekaw, jak to wygląda. I te karty były chyba tutaj. No też całkiem porządnie. Czucie respekt do niego, przynajmniej jakikolwiek. Aha, ja sobie mogę stanąć tutaj, a ja bym chciał stanąć tutaj. Dlaczego nie mogę stanąć tutaj? Aha. Dobra, ty mi nic nie powiesz. No to idziemy walczyć z liderem. Idziemy zdobyć odznakę. Właśnie, przestawię sobie Corvisquire'a na pierwsze miejsce, skoro on ma tutaj te latające ataki. I idziemy wygrać. Oddalić hopa od marzeń o byciu mistrzem Pokémon. Chyba że będzie jeszcze chciał walczyć ze mną przed wejściem. Gdzie on poleciał? Nie wiem, w sumie nie interesuje mnie to. Dobra, zaczynajmy. Nie ma co czekać. Muszę się przebrać jeszcze w uniform, który ostatnio w sumie kupiliśmy. Czy ja mogę się przebrać w jakiś inny uniform? Bo to nie jest ten, który kupiłem. Dobra, i rozumiem, że mam to wszystko przejść i sobie poradzić.
Dobra. No to nasze wyzwanie się zaczyna i musimy zagonić owieczki. To nie było trudne. To też nie było trudne. Tutaj jeszcze wyzwanie postawi nam, obstawiam ten trener. Dobra, z chęcią go pokonam. Na rozgrzewkę przed liderem. Te tło wydaje mi się takie trochę biedne. Jesteśmy na tym wielkim stadionie. No mogliby się postarać. A nie dawać nam jakieś cyfrowe coś. Jestem ciekaw, na którym poziomie ewoluuje Rolycoly w swoją wyższą formę. Już nawet nie pamiętam, jak ona się to nazywała. Teraz tak. Yamper będzie mnie tu straszył, więc muszę przegonić Wooloo przy trenerze. A trenera mogę sobie pokonać bez problemu, jak to z trenerami tutaj bywa. No. Owieczki. Dobra, ty na mnie patrzysz, tak? Zaczynajmy w takim razie.
W sumie nawet nie wiem, co mam powiedzieć o tej walce, bo toczy się tak jak poprzednia. Mam przewagę typu, mam przewagę poziomu i on tutaj nie ma za dużo do gadania. Jedyne, co mogę dodać, to to, że mam jeszcze wyższy poziom w tym momencie. Dobra, Oddish. Oddisha myśmy spotkali teraz, czy nie? Zaraz się przekonamy. Spotkaliśmy, czy mam rozpiskę tego, co jest wobec niego super efektywne, a co nie. Więc tym bardziej sayonara. Dobra, i gonimy nasze owieczki dalej. Dobra, i teraz wypadałoby je ogarnąć tak, żeby nie wbiegły na jumpery. Czyli mówiąc wprost, gonimy je bokiem. Dobra. Ja chcę jeszcze z tobą zawalczyć. Kolejna rozgrzewka przed liderem. Czy będziesz miała jakiegoś ciekawego Pokemona? Nie, to różowe coś w sumie jest. Chociaż to najwyższa forma Sereni, coś takiego. To ona chyba była w miarę użyteczna. Pokemony trawiaste ogólnie mają ze sobą ten problem, że rzadko kiedy wychodzą ponad średnią swojej użyteczności. No i dobra, kolejny trener pokonany. I to już będą chyba ostatnie pole na owieczki. I jeżeli dobrze rozumiem, czeka nas tutaj Milo. A jak nie, tutaj czeka nas wejście na stadion sam. I tam będzie na nas czekał Milo. Więc idziemy go pokonać. Nie ma na co czekać.
Jestem ciekaw, czy on faktycznie będzie używał wszystkich 6 Pokemonów w walce, czy użyje tylko dwóch. No dobra, mówię tutaj o Dynamaxowaniu swoich Pokemonów i w sumie, skoro mamy tę opcję, to z tego skorzystamy. Tylko czy możemy od razu? To jest dobre pytanie. Możemy jak najbardziej zrobić to od razu. No, jego Gossifleur został zmieciony dosłownie. Zastanawiam się tylko, co będzie jego głównym Pokemonem. Mam wrażenie, że może być to ten Wooloo. I Wooloo będzie problematyczny w takim wypadku. Nie, Eldegoss. A faktycznie na trailerach był Dynamax Eldegoss. Czyli jest to wyższa forma Gossifleura. I ma poziom 20. No cóż, no. No, będzie go Dynamaxował teraz. I kto będzie pierwszy? No. Tak myślałem, że będę pierwszy. Tylko czy to wystarczy? Niestety nie wystarczyło. Ale spokojnie, mamy, zdaje się, jeszcze trochę czasu. Zdążę go rozwalić do końca. Czy on mi tym zabierze trochę zdrowia, żeby siebie uleczyć? To jest dobre pytanie.
I tak, leczy się mi w ten sposób. No, wybierając innego ataku, wybieramy inny damage zadawany podstawowy. Więc biorę oczywiście ten silniejszy, jak najszybciej zakończyć walkę. Pewnie, żeby się nie uleczył, to już bym go załatwił. O nie, Dynamax mi się skończył. O nie. To mi się nie podoba. Dobra, użyjemy plug, zobaczymy, czy to zadziała. Tak, całe szczęście. Dobra, pierwsza odznaka oficjalnie zdobyta. Dostaliśmy przy tym masę expa. Zapewne Rolycoly też będzie już chciał ewoluować. No dokładnie. Flame Charge. Spoko atak. Ognisty też również się nam przydaje, jeżeli trafimy... Nie, już pokonaliśmy roślinnego lidera, także nie trafimy na roślinnego lidera. Ale ogólnie też się przyda do jakby pokrycia większej ilości typów, z którymi możemy walczyć. Dobra, i dostaliśmy naszą pierwszą odznakę. O, to będzie ciekawie wyglądało, jeżeli te wszystkie oznaki będą się wpasowywały w to kółko. I potem wejdź drzwi do ligi, wrzuć monetę. Pyk. I dostaliśmy nowy uniform jeszcze. Okej. Dobra. Halo, puść mnie. Następny gym będzie wodny. Okej. I możemy też zacząć łapać troszkę silniejsze Pokemony. Ale na razie myślę, że to będzie wszystko na dzisiejszy odcinek, więc dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia już niedługo. Na razie!